Odezwa do nikogo w dwunastu punktach. Punkt pierwszy. Lichwa gubi nas. Punkt drugi. Media, które stają się coraz bardziej lichwiarskie, gubią nas. Punkt trzeci. Władza, która staje się coraz bardziej lichwiarska, gubi nas. Punkt czwarty. Kościół, który staje się coraz bardziej lichwiarski, gubi nas. Punkt piąty. Kultura, która staje się coraz bardziej lichwiarska, gubi nas. Punkt szósty. Prawa lichwy nie są i nie mogą być prawem. Punkt siódmy. Sprawiedliwość lichwy nie jest i nie może być sprawiedliwością, wolnością czy pokojem. Punkt ósmy. Bo słowo zawłaszczane przez lichwiarzy staje się antysłowem. Punkt dziewiąty. Bo wznosi pałace nicości. Punkt dziesiąty. Bo buduje autostrady nicości. Punkt jedenasty. Bo kreuje olimpiady nicości. Punkt dwunasty. Bo staje się złotym kielichem, błyszczącą monetą, olśniewającą koroną wszystkiego tego, co prowadzi do upadku, do rozkładu, do wykreślenia nas z życia, z istnienia, z nieskończenie wolnej i nieujarzmionej przestrzeni.